Hej, cześć, witajcie, z tej strony Krukson i teraz się pewnie pytacie, czemu jest na podłogę. Dlatego, że dzisiaj będę wam pokazywał te wszystkie tutaj figurki Pokemonów, yy, które mam od... dostałem ja po prostu od kogoś, więc zacznijmy od pierwszej. To jest, yy, ogólnie film będzie krótki. To jest Monferno. Taki se. One już mają kilka tam dni, miesięcy, były zamówione, więc mogą troszkę gorzej wyglądać normalnie. O taki oto Monferno. Ładny. Yy, jak widzicie. O. Yy, to, co mi się w nim podoba, to to, że on ma takie fajne nóżki. Nie? Yy, drugi Pokémon, bo sobie na chwilę odstawimy, to jest Venomoth. Taki oto pan Venomoth. Wiem, że wygląda, jakby miał zeza, ale Venomoth chyba tak normalnie wygląda. Taki oto z tyłu. Jak widać, stoi bez zarzutów. Proszę bardzo. O, taki ładny. Następny Pokémon Slugma. Slugma stoi, bo stoi. Po prostu. Taki Pokémon. Proszę bardzo. Następny Dewgong. Dewgong, który z tego co widzę ma niby ten ryjek, ale taki troszkę zbyt biały. Nie wiem, czy to będzie widać, ale niezbyt widać mu yy, jego... O, widzicie teraz? Jego kły bardzo słabo widać. Ale tak to Pokémon bardzo fajny, także stoi. Yy, później mamy Pikachu, czyli taką nierozłączną rzecz z Pokémonami. O, taki słodziak. W ogóle jak teraz wy to oglądacie, to moja kuzynka właśnie mi ekspi Pokémony, więc no. Z tego co tam widzę, no nawet sobie radzi. Takie coś, o. Yy, później mamy Zapdosa, czyli legendę. Taką bardzo fajną. Yy, na chwilę będę musiał zrobić cięcie. Dobra, już po cięciu, więc yy, dalej. Taki Zapdosik, jak widzicie, stoi. Yy, bardzo ładny też, na pewno. Tutaj go sobie odkładamy. Później wam jeszcze pokażę, jak wszystkie Pokémony tutaj są. Yy, tutaj mamy Dratini. Oj, yy, też bardzo ładnego Pokémona. Jak widzicie. Bardzo, bardzo. Taki ma nosek fajny, ryjek, cokolwiek. Więc bardzo ładny. Tutaj mamy chyba Petilil, nie do końca wiem, bo ja się nie znam zbytnio na Pokémonach piątej generacji.
Yy, tutaj jak widzicie, taki o, stoi, stoi. Yy, dalej widzowie mamy tego Pokemona, który nie wiem jak się nazywa, niestety też z piątej generacji. On ewoluuje później w taką gęś. Yy, czy ten łabędź, nie wiem. Yy, stoi, ma takie skrzydełko. Jakby trochę salutował. Yy, mamy też Electabaza. I on chyba już serio ma zeza. Ale i tak jest bardzo ładny, bardzo ładny. Ogólnie te Pokemony, które dostałem od pewnej osoby, są bardzo, bardzo ładne. Mi się bardzo podobają. Więc jak widzicie, taki oto Electabuzz. Yy, później mamy Wobbuffeta. Przedostatni, przedostatnia figurka. O, taki ryjek. Tutaj ogon jego. W ogóle wiedzieliście, że ten ogon to jest Pokémon, a ten ryjek to tylko jest jego taka przystawka? To jest Pokémon, ten czarny, a to jest taka zasłonka. Yy, też taki fajny. I został nam ostatni Pokémon, czyli Gotika. Także stoi oczywiście. Taka oto tutaj z tyłu, tutaj z przodu. Tak wygląda cała ich kolekcja. To jest tylko to, co ja dostałem, bo jeszcze mam tam kilka, ale nie wiem, czy z tego robić film. Widzicie tutaj wszystkich. Tak zrobimy. O. To by było na tyle, bo ja chciałem wam tylko pokazać, jakie mamy figurki, jakie ja mam figurki. Miłego oglądania, żegna się z wami Krukson. Jeszcze na sam koniec możecie zobaczyć legendarnego Pokemona Zapdosa. Bye bye.